Rozpoczynają się piłkarskie Mistrzostwa Europy Euro dwa tysiące dwadzieścia, ale z uwagi na pandemię rozgrywane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pierwsze spotkanie to Włochy-Turcja, ale nas najbardziej interesuje oczywiście kadra biało-czerwonych i pytamy dzisiaj mieszkańców Końskich, pytamy naszych rozmówców o to, jak e, kadra Paulo Sousy zaprezentuje się na tych mistrzostwach, czy wyjdzie z grupy, a jeżeli wyjdzie, to do którego etapu dojdzie. Pytamy także o to, kto zostanie finalnie tym mistrzem Europy. Zobaczcie nasz materiał. Zbliżają się Mistrzostwa Europy i pytamy, jak pójdzie Polakom, jak pan uważa?
Z czym jak pójdzie?
W Mistrzostwach Europy w piłce nożnej, które zaczynają się już za chwilę.
Nie wiem.
Myślę, że bardzo źle.
No wygramy, oczywiście.
Lepiej niż ostatnio.
No, przeraziło mnie brak, wie pan, w ataku. Jednak tak, poleciał Piątek, poleciał Milik.
I zostaje no, jeden klasowy.
I jeden klasowy, mam wrażenie, że ten Świerczok tam yy, doszlucuje i może coś z tego będzie.
No, widzę, że <laughs> nie wiem, no z tego, co nowy trener robi z drużyną, to mi się wydaje, że raczej nic z tego nie będzie.
A z kim jesteśmy w grupie? Pytanie podchwytliwe. To ja podpowiem.
Na pewno ze Słowacją.
Tak jest.
Ze Szwedami.
Tak jest.
A czwartej drużyny nie
Najtrudniejszy rywal, Hiszpania.
Hiszpania.
Nie wiem, bo ja piłki nie oglądam.
Nie ogląda pan, nie interesuje.
Nie, Nie.
Nie interesuje.
Wie pan, z kim gramy?
Yy... No w grupie? Nie pamiętam już.
Ja przypomnę, Słowacja, Szwecja, Hiszpania. I czy wyjdziemy z tej grupy? To jest takie nasze podstawowe pytanie.
no, Gorzej będzie z, z Hiszpanią chyba.
A dwa pozostałe? Dwaj, dwaj pozostali rywale?
To, to chyba wygramy.
Czyli jest pan dobrej myśli, z grupy wyjdziemy.
no dobre, Dobre.
Wie pan, z kim gramy w grupie?
No pewno, jak to Hiszpania, Zdecydowanie tak.
Słowacja, Hiszpania, Szwecja. Wyjdziemy z tej grupy? Jak pan obstawia? Jakie, jakie to będą wyniki, z którego miejsca?
Mam, mam wrażenie, że yy, dużo będzie remisów <laughs> jednak.
Wyjdziemy z grupy?
Wyjdziemy.
Na pewno z twarzą.
<laughs> Czyli co, mecz, mecz otwarcia, mecz o wszystko, mecz o honor?
Nie, myślę, nie, myślę, że teraz pooglądamy.
Pooglądamy trochę dłużej.
pooglądamy, Pooglądamy dłużej.
Myślę, że nie.
To kto będzie mistrzem Europy?
Mistrzem Europy i Belgia.
Trudne pytanie.
No trudne, ale można strzelić.
Myślę, że na pewno nie Niemcy.
Mhm.
Może Hiszpanie.
Francuzi.
Pytamy dzisiaj mieszkańców o to, jak Polakom pójdzie na Euro. Czy w ogóle śledzi pan piłkę nożną i te doniesienia?
Nie śledzę, nie chcę mi się oglądać, bo mnie to bardzo nie interesuje.
Futbol na nie.
Futbol nie, tak, na nie. No.
Ale wyjdą z grupy, jak pan czuje?
Myślę, że chyba może im się udać. może Się udać.
Tego im życzymy.
Tego im życzymy, żeby się im udało, żeby mogli przejść chociaż do drugiej rundy.
Dzięki serdeczne.
Zbliżają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Jak pan ocenia szanse naszej drużyny?
Znaczy mogę powiedzieć w ten sposób, tutaj po zmianie nowego trenera, prawda, tutaj przy tych dwóch sparingach, co rozegrała reprezentacja, widzę, że jest tutaj pomysł na grę trenera.
Sousy. I mi się wydaje, że jeżeli wyjdą ci ludzie, którzy będą grali pierwsze skrzypce, na pewno powinniśmy wyjść z grupy.
Ja chciałbym i liczę na to, myślę, że generalnie polscy kibice liczą na to, żeby awansować do drugiej rundy, do rundy pucharowej.
No, oczywiście mam nadzieję, że Polacy wyjdą z grupy. Myślę, że jest to ich cel naszej drużyny narodowej minimum, który musimy, musimy spełnić.
No, reprezentacja Polski ma, ma, myślę, że jest dobrze przygotowana. Mamy wielu dobrych zawodników, którzy grali w, w ligach europejskich na najwyższym praktycznie można powiedzieć poziomie. Jeżeli to trener Sousa wszystko zgra, także o wynik myślę, że nie będę się martwił.
Jak myślisz, dokąd dojdą nasi w tych mistrzostwach?
No, mam nadzieję, że do finału i wygramy ten finał, tak?
Ja myślę, że o finał nie ma co marzyć, bo to są zespoły od nas o wiele lepsze, lepiej przygotowane i u nas chyba mankamentem jest to, że jest nowy trener.
Jak pani myśli, czy Polska wyjdzie z grupy?
Hmm, bardzo bym chciała, żeby wyszła z grupy, ponieważ jestem kibicem, ale wydaje mi się, że no, patrząc na ostatni mecz, szanse są marne.
Serce mi podpowiada, że nasi nie tylko wyjdą z grupy, ale i zawalczą o półfinał.
Przewiduję, że po ciężkich bojach, ale uda się to przedsięwzięcie naszej kadry.
Jak pan myśli, czy nasza reprezentacja wyjdzie z grupy?
Myślę, że tak i pewnie wszyscy byśmy sobie życzyli, żeby nasza reprezentacja była czarnym koniem tych mistrzostw.
Jak pan myśli, czy Polska wyjdzie z grupy?
Y, oczywiście, myślę, że z grupy E wyjdzie Polska i Hiszpania. Może nie w tej kolejności, najpierw Hiszpania, później Polska, ale na pewno wyjdzie i myślę, że nasza drużyna zresztą z najlepszym zawodnikiem na czele y, dojdzie do ćwierćfinału.
Do ćwierćfinału. E, możemy tutaj jeszcze powiedzieć, kto według pana zostanie mistrzem Europy.
Uu, <laughs> tu już jest ciężko, ale y, chciałbym, żeby została Hiszpania.
No na pewno Francja personalnie. Myślę, że ma najlepsze, największe szanse.
Wydaje mi się, że Niemcy mogą być bardzo groźni, Hiszpania, no i pewnie Anglicy. Także obstawiam te trzy kraje.
A kto według pani ma szansę zostać mistrzem Europy?
Hmm. Wydaje mi się, że mogą to być Włochy. Może.
Włochy, Hiszpania, ja mam takich dwóch faworytów, no i tak zawsze miałem i tak mam i teraz tak samo.
Stawiałbym chyba na Francję.
Ja jednak stawiam na Portugalię.
Ja wierzę w to, że będą to bardzo fajne mistrzostwa, że będą ciekawymi mistrzostwami, że będą obfitowały w duże emocje, szczególnie z udziałem naszego zespołu, ale tak skrycie marzę o tym, żeby Polacy odegrali znaczącą rolę, bo wtedy będziemy się mocno fascynować piłką nożną. Myślę, że Anglia chyba w tej chwili, przynajmniej teoretycznie, ma najsilniejszą reprezentację.